Hej, witajcie ponownie. Dzisiaj zapraszam Was na film z ulubieńcami. Będą to ulubieńcy stycznia oraz lutego. Będzie to naprawdę kilka rzeczy z każdej kategorii, bo zmieniałam co chwilę te kosmetyki. I zacznę od bazy. Bazę, którą najczęściej używałam w styczniu, głównie w styczniu, jest to baza Fenty Beauty Pro Filt'r Instant Retouch Primer. Używałam tę bazę dlatego, że styczeń był, powiedzmy, że dosyć zimny. Moja skóra też była taka odwodniona, sucha i potrzebowała nawilżenia pod makijaż, pod podkład i dlatego używałam tej bazy. Mimo że używałam kremu nawilżającego, to ta skóra i tak dodatkowo potrzebowała nawilżenia, więc używałam właśnie tej bazy. Fajnie przygotowywała skórę pod makijaż. Drugą bazę, którą zapomniałam tutaj przynieść ze sobą, jest baza z Golden Rose. Baza rozświetlająca, w takim lekko różowawym odcieniu. Tamta też była naprawdę świetna, fajnie też tak nawilżała i w zasadzie podobne działanie mają, tylko tamta jest bardziej gęsta, trochę jak taki gęsty krem, a ta jest naprawdę taka fajna, lekka, szybko się wchłania. Jeżeli chodzi o podkłady, to w sumie mam Wam tutaj dwa do pokazania. Używam ich w sumie zamiennie. Na początku stycznia zaczęłam używać podkład z Bourjois Always Fabulous i ja mam go w odcieniu 120 Light Ivory. I to jest ponoć podkład full coverage, czyli mocno kryjący. Ja bym go aż tak nie określała. Ma takie średnie krycie. Najlepiej wygląda nakładany gąbką, no ale ja rano nie mam tyle czasu. Nakładam go oczywiście pędzlem. Jeżeli chodzi o takie utrzymywanie się 12-godzinnie czy jeszcze dłużej, no to nie. On jest właśnie taki idealny do pracy, żeby ujednolicił tą skórę. Także używałam tego podkładu, ale jednak najczęściej używam tego z Max Factor Radiantly Color 40 Light Ivory i to jest mój ulubiony podkład na co dzień. On nie dość, że ładnie kryje, wygląda tak ładnie na twarzy, tak nawilżająco i tak dalej, no to jeszcze długo się utrzymuje. Ja wracam do domu, a ten podkład jest w stanie takim nienaruszonym. A ten no już ma potem, jak wracam z pracy, takie widoczne <laughs> oznaki noszenia, że tak powiem. Już się trochę ściera, świeci się, ale bardzo go lubię za to, że ma właśnie te średnie krycie, ładnie też tak wygląda na twarzy, nie jakoś ciężko, także bardzo lubię te dwa podkłady. Jeżeli chodzi o korektory, to w sumie mam do pokazania trzy.
W styczniu wróciłam do tego i w sumie go zużyłam. Jest to Catrice Liquid Camouflage High Coverage Concealer numer 010. To jest korektor, którego używałam w styczniu namiętnie, dzień w dzień i fajnie, że sobie o nim przypomniałam, bo to jest korektor, który kiedyś lubiłam, często używałam i wróciłam do niego. Naprawdę świetny korektor. Nie wiem, czemu go przestałam używać, jest naprawdę mega. W ogóle mi nie wchodzi w zmarszczki. Ładnie przykrywa moje sińce. Nie ciastkuje się, ma taką lekką konsystencję, że w ogóle go nie czuję pod oczami. No naprawdę świetny. To jest chyba nowe opakowanie, jeżeli dobrze mi się wydaje. Jedno już zużyłam i cały czas używam tego korektora, a dwa pozostałe to coś z wyższej półki. Benefit Boi Cakeless Concealer, ja mam go w odcieniu numer 3. I jak na numer 3 to i tak jest całkiem jasny, ładny żółty odcień. Świetnie wygląda nakładany gąbką. Pędzlem trochę gorzej się rozciera, ale też świetne krycie, nawet większe niż ten z Catrice. Fajnie wygląda pod oczami, właśnie nie cake'owo, tak fajnie, naprawdę mocne krycie i przy tym nie jest jakiś taki, no nie wiem, jak szpachla, nie jest zbyt wysuszający. Na przykład korektor z L'Oreala Infallible, to ten wygląda naprawdę ciężko pod moimi oczami. A ten ma takie samo krycie, ale właśnie nie wygląda aż tak ciężko. Tego też naprawdę bardzo lubię. I jeszcze taka stosunkowa nowość u mnie to korektor z Maybelline Superstay 24 Hour Concealer. Mam go w odcieniu numer 2 Light. To też jest jeden z tych korektorów zastygających i kryjących. Podobna formuła w sumie do tego Catrice. Też jest taki płynny, lekki, zastygający, fajnie leży pod oczami. Jedyne co, no to problem jest z odcieniami, bo ta dwójka jest taka dosyć różowa, jasna, więc kiepsko wygląda pod moimi oczami. Ale też kolejny korektor, którego bardzo lubiłam używać i nadal używam. Puder, którego stosuję namiętnie, to puder z Fenty Beauty Pro Filt'r Mini Instant Retouch Setting Powder, to jest ta wersja mini. Ja mam go w odcieniu Butter. To jest puder, którego używam i na całą twarz, i pod oczy. Głównie mi się sprawdza jako puder utrwalający korektor pod oczami. Świetnie wygładza zmarszczki. Nie wygląda jakoś ciężko, nie wysusza mi tej okolicy, bo wiem, że niektórzy nie lubią go używać jako puder pod oczy. Ja go właśnie bardzo lubię. Gorzej na przykład sprawdza się z utrwalaniem mi całego makijażu.
Utrwali ten makijaż, ale nie na zbyt długo. Szybko się potem zaczynam wyświecać, ale pod korektor to ten puder sprawdza się super. Ale jeżeli chodzi o jakiś puder prasowany, wypiekany, to na przykład używałam tego pudru jako utrwalenie makijażu. W tych miesiącach właśnie styczeń, początek lutego, to używałam tego pudru Nude Look od Golden Rose Sheer Baked Powder. W sumie tak naprawdę właśnie styczeń, początek lutego nie potrzebowałam aż takiego mocnego utrwalenia makijażu, bo moja skóra sama w sobie już była sucha, a ten puder, nawet ten z Fenty Beauty, wystarczył na to, żeby utrwalić mi makijaż. Dodatkowo ten puder dawał mi taki fajny efekt glow, że ta skóra nie wyglądała na taką suchą, bo to była tragedia. Zawsze w tych miesiącach mam ten sam problem. Trochę jednak przyciemnia ten puder, więc na przykład jeżeli go nakładałam na podkład od Max Factora, który jest trochę na mnie za jasny, no to fajnie to tak ujednolicał ten lekko za jasny i za różowy kolor. Fajnie rozświetla, daje właśnie taki zdrowy blask skórze. Bardzo, bardzo go polecam i używałam namiętnie. Jeżeli chodzi o brwi, to wróciłam w styczniu i też właśnie w lutym do wypełniania brwi pudrem. Oczywiście najpierw delikatnie wypełniałam brwi kredką, trochę żelu utrwalającego z L'Oreal Brow Artist Plumper. Ja go już tutaj nie pokazuję, bo naprawdę go non-stop używam. No i potem na taką mokrą bazę używałam właśnie tego pudru z Golden Rose. Kiedyś, dawno, dawno temu go używałam, wróciłam ponownie do niego, tak jak do tego korektora z Catrice. I też naprawdę mocno napigmentowany. Fajnie, naturalnie on wygląda. Dzięki temu, że nakładam go na tą lepką bazę z kredki, to fajnie się do niego przykleja i zagęszcza brwi, także naturalnie wtedy wygląda ten makijaż brwi dzięki właśnie temu. Także kolejny produkt, którego używałam właśnie w tych miesiącach. A teraz bronzery i rozświetlacze. Bronzery mam Wam do pokazania dwa, które non-stop używałam. Na początku roku to był bronzer od Make Up Forever Pro Bronze Fusion i to był odcień 15L. To jest bronzer, który nie jest matowy, ma taką właśnie lekką poświatę. Bronzer satynowy, przepięknie wygląda na twarzy.
Teraz w tych miesiącach jest ciut dla mnie za ciepły, dlatego też go przestałam używać, ale używałam go namiętnie. Już możecie zobaczyć, że takie wgłębienie delikatne jest. Naprawdę świetny bronzer. Drugi, który używam do tej pory non-stop na co dzień, to bronzer od Affect, odcień Brazil. Tutaj też już widać wgłębienie. To jest już bardziej bronzer w takim odcieniu mlecznej czekolady. Dużo jaśniejszy niż na przykład ten z Make Up Forever. Tutaj możecie zobaczyć porównanie. Ten jest zdecydowanie bardziej ciepły, a ten Brazil jest idealny do konturowania i do przybrązowienia. Świetny, naprawdę nie można sobie nim zrobić plam. Uwielbiam go naprawdę. I do konturowania, i do przybrązowienia. Podobny w sumie do bronzera od Fenty Beauty. Używam go non-stop. Rozświetlacze mam w sumie Wam do pokazania trzy. Na początku miesiąca, na początku roku używałam rozświetlacz z My Secret Hello Princess. Z tym, że no na ten moment go już nie używam, bo jest zdecydowanie dla mnie za ciemny. To jest mega blask. To jest taki blask. On idealnie będzie na mnie wyglądał latem. Jeszcze na początku roku byłam dosyć opalona. Opalenizna wrześniowa jeszcze mi została, więc go mogłam używać, ale jakoś tak w tych miesiącach teraz nagle zbledłam i go nie mogłam używać. Mega blask, naprawdę złoto. Przerzuciłam się na rozświetlacz od Affect w odcieniu Las Vegas. Robiłam test w sumie tego duo od Affect na kanale, w chat make-upie jakimś i ten rozświetlacz nie za bardzo mi się sprawdził wtedy, w pierwszym wrażeniu, ale zaczęłam go bardziej testować i naprawdę bardzo mi się spodobał. To jest taki odcień podobny w sumie do tego z My Secret, ale ciut jaśniejszy i nie ma aż takiej mocnej bazy kolorystycznej, więc on nie przyciemnia tutaj tych okolic. No to jest rozświetlacz przepiękny. Cudeńko. Naprawdę wygląda twarz mega intensywnie, mokro, taka mokra tafla, naprawdę piękny. No i ostatnie już cudeńko, które używałam w lutym, jest to rozświetlacz Benefit Cookie. To jest miazga. Naprawdę to jest idealny teraz rozświetlacz dla mnie i pod względem koloru, wykończenia, no naprawdę wow. Pokażę Wam je wszystkie trzy obok siebie, żebyście mogli zobaczyć różnicę. To jest My Secret, którego używałam na początku roku, Affect, no i Cookie. I możecie zobaczyć, że one się naprawdę różnią odcieniami. Zobaczcie, jak on odbija w ogóle ten Cookie. Jest taki mocny.
No i ostatnia rzecz to róż. Jak już miałam ochotę na róż, to używałam też różu z Benefit California. Po prostu nie umiem znaleźć innego podobnego do tego. No zobaczcie, jaki to jest przepiękny odcień. No nie potrafię znaleźć drugiego takiego różu. Jest przepiękny. Nie jest ani mocno błyszczący, nie ma drobinek w sobie, ale jest taki właśnie satynowy. No i przepięknie pachnie. No róż cudowny. Niby żonglowałam tymi kosmetykami w styczniu i w lutym, ale jakoś tak dużo z tych kosmetyków nie zapamiętałam, nie rzuciło mi się jakoś tak mega w pamięci, żebym je mogła Wam tutaj pokazać, ale o tych kosmetykach pamiętałam, wiem, że używałam, dlatego Wam je tutaj w ulubieńcach pokazuję. Jednak dla mnie lepiej jest nagrywać ulubieńców systematycznie co miesiąc, bo potem zapominam o tych kosmetykach, nie wiem, czego używałam, więc chyba wrócę do tego systemu pokazywania Wam ulubieńców co miesiąc, bo potem się okazuje, że mam problem na koniec roku <laughs> pokazać Wam ulubieńców. No i właśnie, nawet zapominam po miesiącu, czego używałam, a jeżeli Wam tego nie pokażę od razu, albo sobie nie zapiszę, to potem tego nie będę pamiętać. To tyle, jeżeli chodzi o ulubieńców stycznia i lutego. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście, jeśli tak, to zostawcie kciuka do góry. Zachęcam Was do subskrybowania i widzimy się w następnym filmie. Pa!